Pięć sekund.
Kurde.
O nie! Trzy.
Ból brzucha.
Boli brzuch.
Ból brzucha.
Zatrucie, bo...
Niestety.
Co było to pierwsze?
To było jedenaście.
Co?
jeden, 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 jeden.
Ej, a co byś powiedział na to, żeby pokazać?
No. jedenaście.
Start!
Dawaj, Kamil.
Strzelaj z łuku.
Strzelanie z procy.
Strzelać z dupy.
Strzelać z procy.
Postrzelony.
Strzał, strzał z procy, wystrzał z procy.
Zastrzelony.
Naciąganie.
Naciąganie łuku, strzał z łuku.
Naciągać! Ciągnąć!
Cięciwa.
Strzel z...
Proca, proca, proca.
Proca.
Stara proca.
Proces.
Strzał z procy.
Trzy słowa.
Strzelać jak procy! Strzelać z procy!
Wystrzelony z procy.
Strzelać z procy! Minimajkiem, minimajkiem strzelać
Strzelać z procy.
Wystrzelony.
Strzelanie z procy!
Wystrzelić karła z procy?
Wystrzelony z procy!
Wystrzel...
Wystrzelony z procy!
Wystrzel...
Dobrze czy nie?
Dobrze, dobrze.
Wystrzelić z procy.
To ja mówiłem.
Dobra, okej, no.
No to mówił.
Dobre, dobre.
Ból brzucha. Ból brzucha.
Flaki się wylewają. Boli brzuch.
Bo...
Ho, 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 ho.
Kiszki, jądra.
Ciąża, Poród, rodzić.
Kurde, to ten. Ee, Przepuklina.
Kibel? Kibel?
Chuj w to.
Pięć sekund.
Kopać, kopać dołki, Kop,
Kopać, kopać, kopać.
Dziura w ziemi.
Dołki, kopie pękanie.
Tak, tak.
Dobra, koniec!
Jest!
Koniec, czas.
A tam to było w chuj jak z chuja coś w ogóle. Beka jak chuj, o.
Beka jak
No to chuja, Nie miałem beczkę.
Dobre, dobre.
Słuchaj, to za bardzo pokazywałeś ból, za mało śmiewać, bo...
Mówię beka jak chuj, no.
Start.
O matko, nie, to to nie.
Ile słów, ile słów na początek? Oj, grubo. Ostatnie.
Yy, o matko.
Pływać. Pływać żabką.
Basen.
Żabka.
Ścielić?
Basen. Woda.
Łóżko sobie ścielić?